Hej dzieciaki, dzisiaj porozmawiamy o czymś bardzo ważnym dla naszego świata. O ekologii. Ale co to takiego? Już wam tłumaczę. Ekologia to nauka o tym, jak ludzie, zwierzęta i rośliny żyją razem na naszej planecie. Każde zwierzątko, każdy kwiatek i każde drzewo ma swoje miejsce w przyrodzie. Wszystko jest ze sobą połączone jak wielka rodzina. My, ludzie, też jesteśmy częścią tej rodziny. Dbając o naszą planetę, pomagamy przyrodzie. A co możemy zrobić? Na początek możemy oszczędzać wodę, segregować śmieci oraz dbać o zwierzęta. Dzięki temu nasza planeta będzie zdrowa. Spójrzcie tutaj, to są śmieci, ale nie wszystkie są takie same. Plastiki, szkło i papier można wrzucać do różnych pojemników, żeby potem je przetworzyć i użyć ponownie. To nazywa się recykling. Robiąc to, pomagamy zmniejszyć ilość odpadów i chronić środowisko. Kiedy nie dbamy o naszą planetę, może dojść do różnych problemów, jak zmiana klimatu, czyli to, że Ziemia staje się coraz cieplejsza. Ale nie martwcie się, możemy temu zapobiec, oszczędzając energię, sadząc drzewa i używając mniej plastiku. Pamiętajcie, że zwierzęta także potrzebują zdrowej planety. Lasy, rzeki i łąki to ich domy. Dbając o środowisko, dbamy o to, żeby zwierzęta miały gdzie żyć i co jeść. Ekologia to sposób, w jaki możemy pomóc naszej planecie i wszystkim, którzy na niej żyją. Razem możemy dbać o Ziemię, żeby była piękna i zdrowa dla nas i przyszłych pokoleń. Jeśli macie pytania dotyczące ekologii, nie wahajcie się ich dodać w komentarzach. Do zobaczenia.